No dzień dobry, dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie. Ja jestem Andrzej, tak zwany Andreman, streamuję na kanale Twitch. Witam was serdecznie. Chciałbym dzisiaj wam pokazać tutaj bitwę naszego kolegi klanowego Tasiu dwadzieścia cztery, który, jak się później okaże, jest pogromcą na tej oto mapie. Tasiu dwadzieścia cztery płynie na Jean Barcie B, jest to pancernik e, słynący z podpalania, ale nie tylko podpalania, również e, wsadzania konkretnych cytadelek. Także zapraszam do oglądania. Składy drużyn u nas Jean Bart, Pomerin, Kansas, Seattle, Donskoj, Kutuzow, Kitka. Na ekranie przed chwilą się pokazała Alzacja. W poszukiwaniu celów. Jakiś już jest postawiony dym, czy to będzie Brenduzji? Pewnie Brenduzji się tam czai. Już tak spojrzałem tutaj na, na mapkę, na składy drużyn. Jest, wypływa jednak Brenduzji. Tasiu, pierwsza salwa. Wow! Co on wyprawia? Zobaczcie, cztery cytadele. Pierwsza krew i dewastujące uderzenie. Coś niesamowitego, jak został upokorzony gracz na krążowniku włoskim Brenduziaku. Matko kochana, sam jestem ciekaw, co tu będzie się dalej wyprawiało. No coś niesamowitego. Matko kochana. No cóż, zobaczymy, co tu dalej, gdzie są następne cele. Jest z drugiej strony Ryga, ale jest zbyt daleko poza zasięgiem. Jednak się czai jeszcze Czapajew. Czyżby, czyżby Czapajew był chętny na pójście na dno? Przebicie na wylot, nie ma się co dziwić. Tasiu bije z przeciwpancernych pocisków. I tutaj jednak te pociski są tak mocne, że potrafią przebijać na wylot nie, nie jeden okręt. No, Tasiu podpalony. Troszeczkę się dziwię, że nie przeszedł na podpalanie, ale przeciwpancerne w Alzację. Dwie Alzacje, przypomnę, z drugiej strony. Nasza Kita tutaj stara się e, ogarnąć kapa, przejęła kapa. No chyba Czapajew próbuje podpalić naszego Jean Barta, ale Tasiu się nie da. Następna salwa. Pancerniki odchodzą.
O, Czapajew się, słuchajcie, wychyla. Wychyla się tutaj Czapajew. No, czy Tasiu trafi? Widzę, że bierze go na cel, jednak to decyzja szybka, może być to nietrafiony. No, spudłował, ale to tak jak mówię, górka zrobiła swoje, cel nie był widoczny, ale słuchajcie, jeszcze widzę tutaj ta Alzacja czai się, próbuje wbijać na tego kapa w osłonie Ustergutlanda, Czapaja. No jest magia, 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 kurczę, tej gry, że okręty są, za chwilę ich nie ma, także ich wykrywalność znika. No i proszę bardzo, znowu to samo. No i jest tutaj Alaska, tak? Przepraszam, Alzacja. <clears throat> Ładnie tutaj się pokazuje boczkiem. Tak, wchodzi tutaj ładnie sobie między wyspy. To jest łakomy kąsek dla Tasia z naszego klanu Flota Czarnej Perły. Poszła jedna salwa za piękne uderzenie. Tasiu, tutaj widzę, że już damage robi totalnie fajny. Przypomnę, ma już tutaj dwa medale. Alzacja się pali. Co teraz będzie? Trzy. Zobaczcie, po nadbudówkach. Alzacja hamuje. Pięknie weszło za sześć tysięcy. Troszeczkę Alzacja tutaj niezdecydowana, nie wie, czy ma się pokazać, czy nie, ale czekajcie, bo jeszcze tutaj jest Czapajew. Cofa do tyłu, ta się widzi, że dymek idzie do przodu. Oddaje strzał. Czy będzie trafiony? <laughs> No niesamowite, zobaczcie, znowu trzy cytadele. I dewastujące uderzenie i niestety rosyjski krążownik <laughs> dołącza w ten oto sposób magiczny na dno oceanu. Dołącza do zbierania <laughs> muszelek wraz z Brinduzim. <laughs> Niesamowite, co on wyprawia, jakie on ma oko. Słuchajcie, trzynaście tysięcy w Alzacji. Alzacja jednak tutaj decyduje się, aby opuścić już tego kapa. Może udaje mu się tutaj dołączyć, ewentualnie uciec z tego kapa. Jest obijany w tej chwili przez Tasia. No ale podejrzewam, że już tutaj za daleko nie, nie dojdzie. Po tej salwie chyba też dołączy do kolegów na dno. Jest piękne uderzenie.
Tak jest. Są trzy fragi u naszego kolegi klanowego. Jeszcze jest daleko Ryga, tam nie będzie strzelania, ale naprawdę, naprawdę, naprawdę piękne uderzenia. No widzę, następna tutaj Alzacja przy dwudziestu kilometrach zdecydowało się, nie wiem czy na ucieczkę, ale chyba raczej na przejmowanie kapa A. Jest trafiony, zobaczcie, następne oznaczenie, duży kaliber, sto trzydzieści siedem tysięcy damage'u. Ale zobaczcie, co Jean Bart potrafi zrobić. Jeden z lepszych pancerniczków, pięknie pali, cytki wsadza, no nie może być inaczej. Bardzo fajny okręt. Alzacja dostaje tam pociski. Jest cztery minuty trzydzieści cztery sekundy do zwycięstwa. Nieprzyjacielskie okręty schodzą na dno niesamowicie szybko. To jeden, widzę na czacie, napisał do Tasia, czy ty jesteś szalony? Zobaczcie, następne. sto pięćdziesiąt siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt trzy damage'u. Jednak Alzacja próbuje uciekać. Nie wiem, czy zdąży. Tam jest Focus Fire już. Nawet na Tirpitza. Seattle pali tutaj niesamowicie Alzację. I tutaj chyba się już nawet nic nie zmieni. O proszę, jak to ładnie wszystko wygląda. Tirpitz e, próbuje, <laughs> nie wiem, ewakuować się. Zobaczcie, dość ładnie się tam pokazuje. Tasiu na pewno by, nie byłby sobą, jakby nie próbował jeszcze uderzyć w Tirpitza. Tak jest, szybkie przeładowanie pocisków. Takowe Jean Bart ma. Czy postawi kropkę nad i, czy będzie czwarty frag? No, z przodu siedem, prawie osiem tysięcy, ale Tirpitz schodzi, więc tutaj się już nie zmienia nic. Alzacja jest na dobiciu. sto siedemdziesiąt tysięcy osiemset trzydzieści siedem damage.